Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Arkadiusz Szczerbowski, drugi trener Ruchu po sparingu w Bytomiu. Wygrywamy tu dwa jeden. Może zaczniemy najpierw e, dzisiaj bez Dawida Szulczka. E, drobna niedyspozycja. Wierzymy, że trener lada dzień dołączy już do zespołu. No i trenerze, jak można podsumować ten mecz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wygrany po bramkach Daniela Szczypana i Samy Nowotnego?
No na pewno cieszymy się, że te dwa tygodnie ciężkiej pracy, które rozpoczęliśmy w tym roku, zakończyliśmy takim wartościowym sparingiem z Polonią Bytom, bo jest to zespół bardzo dobrze zorganizowany. I, i dzięki temu też zobaczyliśmy nasze mankamenty i nasze rzeczy, które, które już po tych dwóch tygodniach są dobre. Więc na pewno to jest dobry materiał do analizy, dobry materiał do analizy zespołowej, dobry materiał do analizy indywidualnej i na pewno z tego sparingu będziemy czerpać dalej na, na resztę okresu przygotowawczego.
Co tak najbardziej na, na plus po tym dzisiejszym dniu, prócz wyniku?
No oczywiście wynik to przede wszystkim, bo, bo chcemy wygrywać w każdym spotkaniu. Nie chcę na gorąco mówić, co jest najbardziej na plus. Mamy już swoje wstępne wnioski. Będziemy o tym rozmawiać z piłkarzami, zresztą też na bieżąco też rozmawialiśmy już na, na temat pod pierwszych wniosków, co jest do poprawy, co, co trzeba na pewno ulepszyć. A jeśli chodzi o te mocne strony, to przede wszystkim to, że, że byliśmy tutaj razem i, i cała drużyna jeden za drugiego ciężko pracowali. Te dwa tygodnie naprawdę zawodnicy ciężko pracowali podczas jednostek treningowych i dzisiaj było też to widać, że, że to zmęczenie jest, a mimo tego zmęczenia i tak była, była ta pozytywna i dobra energia, jeśli chodzi o nasz zespół.
Dzisiaj takie, można powiedzieć, coraz bardziej typowe, ale mimo wszystko dalej nietypowe obrazki po, i po pierwszej, i po drugiej połowie, bo po pierwszej połowie seria stałych fragmentów, y, autów, rzutów wolnych, rzutów rożnych y, i w ofensywie, i w defensywie. Po meczu seria rzutów karnych, że skąd taki pomysł, że się tak dogadaliśmy z Polonią?
No to przede wszystkim Polonia już to praktykowała we wcześniejszych sparingach, więc teraz jeśli nam to zaproponowali, to, to chcieliśmy z tego jak najbardziej skorzystać, ponieważ jest to świetny moment na przetrenowanie stałych fragmentów gry w warunkach meczowych. Oczywiście robimy też te rzeczy w treningu, ale czasami w treningu nie można aż do końca tak odzwierciedlić, bo zazwyczaj e, na przykład druga drużyna może spodziewać się już pewnych rozwiązań. Tutaj e, z przeciwnikiem z innej ligi z, e, mogliśmy, mogliśmy skonfrontować nasze stałe fragmenty gry i też tak samo jak w grze sprawdzić słabe i dobre strony.
Szymon Karasiński no, ucierpiał w drugiej połowie w jednym ze starć, tak z dosyć ostrym grymasem bólu opuszczał murawę. Coś na gorąco można powiedzieć?
Na gorąco informacja od fizjoterapeutów jest taka, że prawdopodobnie to zbicie, ale wiadomo, będziemy potrzebowali jeszcze dokładnych badań i, i wtedy będziemy mogli powiedzieć coś więcej o, o Szymonie. Mamy nadzieję, że, że skończy się na zbiciu i, i normalnie będziemy pracować w kolejnym tygodniu.
Tak krótko, jakie plany przed jeszcze na tą część, powiedzmy, polską przygotowań, bo wiemy, że już w środę rano wylatujemy na zgrupowanie do Turcji.
Tak, no dzisiaj każdy z zawodników zagrał po czterdzieści pięć minut, więc zawodników czeka dzisiaj jeszcze jednostka treningowa na siłowni, gdzie, gdzie będą pracować nad górnymi partiami. E, jutro, jutro ciężki trening kondycyjny, gdzie, gdzie po, oprócz elementów taktycznych będziemy koncentrowali się na, na małych grach oraz na, na takich biegach, które, które będą przygotowywać wytrzymałościowo naszych piłkarzy. Niedziela jest dniem wolnym, poniedziałek, wtorek to są też treningi, które skoncentrujemy się dużo na, na elementach modelowych, ale także na elementach motorycznych, tak żeby już w środę, w środę w dobrych, w dobrej formie pojechać na Turcję i, i żeby tam trenować już na, na zielonych boiskach głównie rzeczy piłkarskie.
Trenerzy też tak pierwszych, no nawet jeszcze nie kilkanaście dni za, za trenerem w Chorzowie. Jak, jak trenerowi minęły te, te pierwsze dni w ruchu, jakie są takie pierwsze odczucia?
No już dwa tygodnie pracy za nami. Jestem bardzo zadowolony. Moje odczucia są bardzo pozytywne, bo, bo dobrze czuję się w szatni ruchu i, i dobrze rozmawiamy się z piłkarzami, ze sztabem. Jest to, jest to fajna, swojska szatnia. Lubię pracować w takich warunkach, bo to jest niezwykle istotne, żeby ta energia była pozytywna i żeby jeden drugiego pchał do przodu. Jest czas na, na dobrą atmosferę, jest czas na ciężką pracę i, i o to w tym wszystkim chodzi, więc moje odczucia po pierwszych tych dniach jest, jest, jest bardzo dobre.
Dziękuję, dziękujemy trenerze i z tymi pozytywnymi odczuciami na razie was wszystkich zostawiamy i tak myślę, że z Ruch T V widzimy się już w Turcji. Dzięki trenerze.
Dziękuję bardzo.